Co robimy? Jak to co? Chyba ją weźmiemy. A co jeżeli nie możemy? Nie powinnyśmy. Chyba sobie ze mnie żartujesz. Nie wiem jak ty, ale ja planuję ją przeczytać. Też chcę. Twoja wola. U F O. Ciekawe. Pamiętnik Kate jeden, tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy rok. Dosyć dawno. To jakiś zabytek. Chodź, zobaczmy dalej. Wydaje mi się, że nie powinnyśmy tego czytać. Spokojnie chcę zobaczyć, co było dalej. Dziś był straszny dzień. Wojska drużyny przeciwnej wkroczyły na nasz teren, zabijając kogo popadnie, łącznie z moją rodziną. To się zaczyna robić straszne. Przesadzasz. Boję się? Chyba chodziło jej o boję się. Może pisała to w pośpiechu? Że zaraz przyjdą po mnie. U F O. Ciekawe. Co nie? U F O to... Co to znaczy? Nie wiem, zobaczymy. Witaj ludzkości, nazywam się Ufobis. Informuję was, że żyjemy na Saturnie. Czyli skaczą po okręgach! Przestań. Ostrożnie wyrwiesz tą kartkę. Czytaj dalej. A dwudziestego siódmego października dwa tysiące czternastego roku i... chyba przyjdą. I zawładniemy waszym światem. Co takiego? Przyjdą tu kosmici? Przestań, pewnie sobie ktoś robił żarty. Informuję was o tym, abyście byli przygotowani, choć i tak pewno tego, i tak pewnie tego nie zobaczycie, bo za głupi. Ciekawe. O nie! Jess! Przecież, przecież dziś jest dziewiętnastego października! I... I, i, i tego dwudziestego czwartego przyjdą po nas! Nie! Musimy się schować, musimy się ubezpieczyć. Co mamy robić? Co mamy robić? Chyba w to nie wierzysz. Oczywiście, że wierzę. Boże, Stace, czasami jesteś żałosna. Idę spać. A może powinnyśmy gdzieś to zgłosić? Bo nie tylko dlatego, że wiedzą kosmici, ale przecież to jest antyk. Chyba, chyba musimy gdzieś to pokazać albo cokolwiek. Tak, musimy, ale kiedy indziej. Teraz idź spać. Dobrze, ale obiecaj, że pójdziemy z tym gdzieś na pewno. Ok. Oczywiście. Dzięki. Nie wiem jak ty, ale ja tu zrobię porządek.
Gdzie ją położyć? Dobra, niech leży tu. Już ranek, nareszcie. Jess? Jessica, wstawaj! Daj mi spać! Ja przez całą noc nie spałam, więc ty możesz nie pospać przez pięć minut. Chyba powinnyśmy iść na śniadanie. Żeby znowu śpiewać na stołówce? Nie, ja nie idę. Przynajmniej się ubierz. A więc to jednak nie był sen. Dlatego przez całą noc nie spałam. I co z tym robimy? Tak jak powiedziałaś wcześniej, idziemy to zanieść do... Hmm, nie wiem, jakiegoś urzędu czy czegoś. Dobra, jeżeli nie chcesz iść na śniadanie, to ubierzmy się i już pójdziemy. Okej, idziemy. Tak, masz rację. Trzeba się będzie w końcu tym zająć. Uwaga! Uwaga! E, dzień dobry, co się stało? Za pięć dni będą kosmici tutaj! E, dzień dobry, przepraszam za koleżankę, jest trochę... Hmm, nerwowa. Mówimy prawdę! Wszystko jest napisane tutaj, w tej książce! Ech, pozwólcie, że zerknę. Nie zobaczycie, bo za głupi. Proszę, nie róbcie sobie z nas żartów. Ale my nie żartujemy! Znalazłyśmy to wczoraj za szafą! Aha, za szafą. I to jest od razu antyk. No, a, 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 a my chcemy się widzę, widzieć z królową. E, królową masz teraz czas, bo pewne osoby chcą do ciebie przyjść. Dobrze, niech wejdą. Idźcie tym korytarzem. Po co my mamy tam iść? Chodź. E, dzień dobry.
Dzień dobry, dziewczynki. Co was do mnie sprowadza? Już za siedem dni przyjdą do naszego kraju kosmici. Jeju, skąd to wiecie? Proszę jej nie słuchać. Moja koleżanka jest trochę przewrażliwiona. Nieprawda! Proszę, kontynuuj. Wiemy o tym z tej książki. Tutaj jest wszystko napisane. Pokażcie mi ją. Moja droga, wydaje mi się, że to są jednak brednie, tak jak mówi twoja koleżanka. Ale to ma datę tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy rok, jest dosyć popsuta. Wiecie co? Chyba będzie już najlepiej, jak sobie stąd pójdziecie. A dlaczego pani nie chce nam uwierzyć? Dlaczego pani nie chce jej uwierzyć? Dlaczego pani nie chce mi uwierzyć? Po prostu ładnie was proszę, wyjdźcie stąd. Ale czemu? Przecież widzę, że pani coś wie. Wyjdźcie stąd, albo będę musiała zawołać straż. Ale jak to? Ostatni raz was proszę! Wyjdźcie stąd! Stace, może będzie lepiej, jak już pójdziemy. Mm. Nie, ja chcę wiedzieć prawdę. Wynocha! Stace, chodź. Widzę, że pani coś wie. Dlaczego pani nam nie chce tego powiedzieć? Straże, wyprowadźcie je! Już, wychodzimy. Ja muszę wiedzieć coś więcej. Wyjdź, albo ja cię wyprowadzę. Stace, idziemy. Nie! Książkę zostawcie! Ale to jest nasza książka. Zostawcie ją! Dobrze. Stace, idziemy. No, postąp ładnie jak twoja koleżanka i wyjdź stąd! E, dobrze. Super, więc wynocha! Dobrze, przepraszam. I super. Poczekaj. Tak? Po pierwsze, dlaczego je tutaj wpuściłeś? Przepraszam, nie wiedziałem. Oby to się więcej nie powtórzyło. Oczywiście. Mieli ją schować w bezpieczne miejsce. Ile można tu czekać?
Jesteś nareszcie! Ile można było na ciebie czekać? Muszę tam wrócić, odzyskać książkę. Co takiego? Po co ci ona? Wiem, że coś jest na rzeczy. Muszę po prostu tam wrócić i ją odzyskać. Nie rozumiem cię. Po prostu idziesz ze mną, czy nie? Wiesz co, Stacy, nie chcę mi się bawić w te twoje gierki. Aha, super, czyli teraz mnie zostawisz. Nie zachowuj się jak rozwydrzony bachor. Popatrz na siebie, Stace. Zachowujesz się, jakbyś była wariatką. To ty się tak zachowujesz. Krótka piłka, idziesz tam ze mną czy nie? Nie, nie chcę się nabawić kłopotów przez ciebie. To nie, idź sobie. A, idiotka.